Cześć! Dzisiaj pokażemy Wam, jak rysować kredkami Tempera Stick. Do pracy będziemy potrzebować bloku Art Pastel, ołówków, gumki i naszych kredek Tempera Stick. Kredki dostępne są w postaci 24 oraz 12 kolorach. Posiadają bardzo miękkie grafity, które są wykręcane. Kredki nadają się do rysowania na gładkich powierzchniach, na przykład szkle. Łatwo je usunąć w praniu, więc można nimi rysować także po tkaninach. Kredki Tempera Stick działają jak tradycyjne kredki. Pracują z warstwami. Należy je nakładać od kolorów najjaśniejszych i stopniowo nakładać coraz ciemniejsze tonacje. Dzięki miękkim grafitom biała kredka staje się dosyć intensywna i wyraźna na ciemniejszych kolorach, co jest naturalnie ogromnym plusem. Trzeba jednak pamiętać, że biel jest jasnym kolorem, a im ciemniejsza warstwa pod spodem, tym trudniej biała kredka będzie zostawiać ślady. Kredki Tempera Stick posiadają grube sztyfty, dlatego trudno nimi uzyskać detale na bardzo małych powierzchniach. Dlatego też do pracy z tymi kredkami polecamy formaty A4 oraz większe. Kolory ze względu na miękkie grafity bardzo ładnie się ze sobą blendują, więc łatwo uzyskać gładkie przejścia między kolorami. Kredki te stworzone zostały dla dzieci, ale przy odpowiednim podejściu do techniki również dorośli znajdą dla nich jakieś przeznaczenie.
Kredki poradzą sobie na wielu rodzajach papieru, niezależnie od tego, czy to będzie tradycyjny blok rysunkowy, czy papier typowo pod pastele. Tempera Stick działają niezawodnie. Tempera Stick dostępne są w 24 oraz 12 kolorach. Osobiście polecam większy zestaw, szczególnie dorosłym, ponieważ ma większy zasięg kolorystyczny. Kredki są bardzo ciekawe. Dzięki plastikowej oprawce grafity się nie łamią, mają wyraźne i nasycone kolory, a przede wszystkim pięknie się prezentują, szczególnie na kolorowych papierach. I dzisiaj to wszystko z naszej strony. Mam nadzieję, że materiał przypadł Wam do gustu. Jeśli tak, dajcie nam kciuka w górę i suba, bo wkrótce na naszym kanale pojawi się kolejny ciekawy materiał.